Rząd ukraiński na taki stan rzeczy nie może się zgodzić, bo wie, że jak odpuści dwa regiony na wschodzie, to zaraz pod młot pójdzie cała Ukraina. 200 kilometrów na wschód znajduje się region Donbasu, w którym nieprzerwalnie od 2014 roku trwa konflikt zbrojny pomiędzy Ukrainą a Rosją. 350 kilometrów na południe jest Półwysep Krymski, który Rosjanie przejęli i po prostu teraz są jego właścicielami. A ja w podróżach przy okazji w tym odcinku dotarłem do Dniepropietrovska, czyli czwartego co do wielkości miasta Ukrainy. W Dnieprze mają lotnisko, mają metro, mają autobusy, trolejbusy, taksówki, wszystkie możliwe środki transportu, ale również mają coś, czego nie widziałem jeszcze nigdzie, a mianowicie mają marszrutki. A marszrutki są to taksówki zbiorowe, które poruszają się po wyznaczonych 147 liniach. Z tyłu za mną znajduje się taka przykładowa marszrutka. Jest to marszrutka linii numer 60, która wygląda jak zwykły bus. Ale na czym polega różnica pomiędzy marszrutką a polskim busem? Marszrutka, czyli taksówka zbiorowa, polega na tym, że jedziemy wszyscy razem, ale jeśli ktoś dopłaci parę hrywien, to wtedy marszrutka skręci w kierunku, który on sobie upodobał. Następnie za jakiś czas wróci na dalej określoną linię. Pasażerów przybyło, a ja w dalszym ciągu nie wiem, czy ja dojadę do miejsca, które chciałbym odwiedzić, ale zobaczymy. Jadę, poruszam się, pytałem kierowcy, no i tak jakby coś powiedział, nie do końca zrozumiałem. Tutaj w głównej mierze posługują się językiem rosyjskim, a nie ukraińskim. Także zobaczymy.
Z tyłu za mną znajduje się most łukowy Refa Cherson. Jest to jeden z najdłuższych mostów łukowych w Europie, a jego długość wynosi 1627 metrów. Budowa mostu rozpoczęła się w 1912 roku, jeszcze przed I wojną światową, a jego nazwa jest to nazwa firmy, która zleciła budowę tego mostu. Obiekt został oddany do użytku dopiero w 1932 roku. Z daleka ten most robi naprawdę dobre wrażenie, jednak gdy podejdziemy bliżej, no to widzimy już tylko stal, zardzewiałą stal, beton, masywny most łukowy, który nie robi szału. Właśnie wchodzę na kolejny most i idę na Wyspę Klasztorną, ale chciałem wam powiedzieć jedną rzecz, a mianowicie tą, że miałem już tutaj styczność z kilkoma osobami, z którymi rozmawiałem, nawet tutaj w tej taksówce zbiorowej, i powiem szczerze, że ci Ukraińcy ze wschodu, na podstawie moich kilku doświadczeń, a no to są gbury. Zaraz tutaj, jak się coś z nimi rozmawia, to tak podnoszą głos, reagują, jakbym naprawdę, nie wiem, chciał coś im zrobić. Ja rozumiem, że możemy się nie rozumieć, możemy mieć problem z komunikacją, a raczej ja, a nie oni, bo oni są u siebie, no ale w wielu państwach, miastach byłem i czegoś takiego nie było. Tylko tutaj. Dniepropietrovsku. Był poetą, Malarzem, działaczem politycznym, ale przede wszystkim był narodowym bohaterem Ukrainy. Taras Szewczenko, bo o nim mowa, a z tyłu znajduje się jego największy na świecie pomnik. Łączna wysokość pomnika z cokołem to jest 20 metrów, a sama figura 9,5 metra. Pomnik usytuowany jest w najwyższym punkcie góry klasztornej. Ponoć zawsze tutaj jest jakiś specjalny mikroklimat. No i teraz też to się spełnia, bo wszędzie dookoła wieje, a tutaj cisza, spokój, mało ludzi, no i nie ma tego wiatru. Wiatr tutaj ucichł, a ja znajduję się na szczycie góry klasztornej. Także ciekawe zjawisko i miła odmiana. Można w końcu posiedzieć w słońcu i odpocząć. Z tyłu za mną, tam gdzie widać takie skały, miał być rwący wodospad. Miał być, ale nie ma. Nie ma rwącego, nie ma żadnej spadającej wody. A to dlatego, że rwący wodospad jest wodospadem sztucznym i spada woda z góry klasztornej prosto do Dniepru, ale wtedy tylko jak jest cieplej. W miejscowości Dniepr, tuż nad rzeką Dniepr, znajduje się magiczne miejsce, a tym miejscem jest Kulia Bazhan, czyli Kula Życzeń. Także ja też odkładam kamerę i biegnę, aby spełniło się jakieś moje marzenie.
And what is your wish? What about you thinking?
True love.
Oh my goodness, very nice. And you?
I think the same.
Oh my goodness, romantic girls.
Yeah.
And where are you from?
Kiev.
Kiev. Okay. Thank you very much. Bye. Jak widać na załączonym obrazku w Dnieprze są również miejsca nowoczesne, wieżowce 38-piętrowe. W tych wieżowcach i w blokach, które są obok nich, mieszka około 4000 osób w centrum miasta, tuż nad rzeką Dniepr. Jak spytałem pana jednego Ukraińca, mówię, co to jest tutaj w tych wieżowcach? No to pan mi skwitował: pieprzone bogacze. Patrzcie, jaki znalazłem pojazd. Nie było trudno znaleźć tego pojazdu, czyli Łady. Bo takich pojazdów tutaj na Ukrainie jeździ mnóstwo. Są one bardzo zbliżone do naszych dużych Fiatów. Jak na auta 30-40-letnie, to są w dużej mierze bardzo dobrze te pojazdy zachowane. A teraz przyszedł czas na wystawę poświęconą konfliktowi zbrojnemu w Donbasie. Konflikt ten trwa już od 2014 roku, a toczy się pomiędzy armią ukraińską a ukraińskimi separatystami. Separatyści ukraińscy wspierani są militarnie przez Rosję i dążą do odłączenia dwóch regionów Ukrainy, mowa tutaj o Ługańsku i Doniecku, i przyłączeniu ich do Rosji. Rząd ukraiński na taki stan rzeczy nie może się zgodzić, bo wie, że jak odpuści dwa regiony na wschodzie, to zaraz pod młot pójdzie cała Ukraina.
To właśnie tutaj, w Dnieprze, mieści się największy na świecie kompleks żydowski, nieporównywalny z jakimkolwiek innym na ziemi. Reprezentuje on przeszłość, teraźniejszość i przyszłość Żydów w Dnieprze. Centrum Menora składa się z 7 wież, nawiązującego symbolicznie do siedmioramiennego żydowskiego świecznika. Budynek Menorah Center mieści się w ścisłym centrum miasta, jego powierzchnia to 50 tysięcy metrów kwadratowych, a każdego dnia odwiedza go kilka tysięcy osób.
Ja dzisiejsze zwiedzanie kończę w restauracji Moderna tuż obok żydowskiego centrum Menora. Reasumując te kilka godzin, szczerze powiem, że Dniepropietrovsk jakoś nieszczególnie zachwyca. Jako podróż przy okazji może być, czemu nie, ale jako celowa destynacja z pewnością odpada.